Dzień spędzony z niemowlakiem to tylko pozornie sielanka. Wiem, co mówię. Moje dziecko jest małe, ale i tak mam już pewne doświadczenie. Taka chwila spokoju jest rzadkością, co nie oznacza, że przy maluchu nie ma szans na relaks. Przeciwnie. Pokażę Wam moje trzy sposoby na ciekawą i rozwijającą zabawę dla malucha. Pierwszą zabawą jest zabawa fakturami. Ma w sobie coś ponadczasowego, a jednocześnie nie jest powtarzalna, bo możecie wykorzystać w niej niemal wszystko. Dotykajcie i bawcie się przedmiotami o różnych fakturach. Głaszczcie je, turlajcie, podrzucajcie, zgniatajcie. Wykorzystać możecie piłeczki sensoryczne, gryzaki i grzechotki, ale również materiały dostępne w domu, takie jak drewniana kuchenna łyżka. Jeśli jesteście rodzicami starszaka, sprawdzą się także plusz, możecie użyć misia maskotki, aksamit, na przykład Twój szal, czy futerko, takie jak to przy kapturze zimowej kurtki. Takie zabawy sensoryczne pobudzają zmysły, zachęcają do dotykania, wąchania, a nawet smakowania. Dziecko poznaje świat, zaczyna go rozumieć i układać. Zbierając doświadczenia już teraz, będzie w przyszłości funkcjonowało dużo lepiej. Jedną z ulubionych przez nas form spędzania wspólnie czasu, a jednocześnie świetną zabawą jest masaż. Dziecko rodzi się z bardzo dobrze rozwiniętym zmysłem dotyku. Na początku poznaje świat głównie poprzez bodźce dotykowe. Dlatego jest on tak ważny w jego rozwoju. Masaż jest wyjątkową formą czułego dotyku, przez którą rodzic mówi dziecku: kocham cię, jesteś dla mnie ważny. Dobrze jest wykonywać masaż dziecku systematycznie, codziennie przez kilka minut, najlepiej o stałej porze. W ten sposób cudownie spędzamy czas. Warto pamiętać, że masaż wspaniale dotlenia organizm, dzięki czemu ciało jest bardziej zrelaksowane, lepiej radzi sobie ze stresem, infekcjami i wirusami. Masując, relaksujemy mięśnie, wzmacniamy stawy, kości i system krwionośny oraz relaksujemy brzuszek. To szczególnie ważne, gdy nasz maluch miewa ataki kolki. Podczas masażu organizm dziecka produkuje więcej endorfin, które zmniejszają odczucia bólowe i poprawiają nastrój.
Zabawą, a raczej aktywnością, która jest naszym stałym punktem dnia, jest czytanie. Uwierzcie mi, to może być bardzo kreatywne zajęcie. Często sięgamy również po książeczki sensoryczne, zgadywanki i historyjki obrazkowe. Ilustracje są niezwykle ważne, a treść, jeśli jej nie ma, możecie wymyślić sami. To naprawdę świetna zabawa.